Szanowni Państwo, przed nami kolejny na pewno trudny dzień, gdzie będziemy starali się wybrać najlepsze osoby, które pokierują Unią Europejską w nowych czasach. To niezwykle ważne, żebyśmy potrafili wypracować kandydatów, co do których ogromna, ogromna większość państw członkowskich, a najlepiej wszystkie, są zgodne. Nowe czasy potrzebują nowych ludzi, nowych idei, nowych otwarć i dlatego te kryteria, które sobie na samym początku ustaliliśmy i które też są ujęte od strony formalnej, są bardzo ważne. Chcemy, żeby kandydaci byli dobrani na zasadach pewnej równowagi geograficznej, ale oczywiście bardzo ważne jest również to, żeby byli to kandydaci, którzy mają otwarte głowy, otwarte serca na Europę, która przecież jest na różnym poziomie rozwoju ze względów przede wszystkim historycznych. Generalnie na pewno nie będą to łatwe rozmowy, ale wierzę w to, że dzisiaj dokonamy bardzo znaczącego postępu. Być może nawet uda nam się uzgodnić tutaj na poziomie Rady Europejskiej personalia. Przypomnę tylko, że Parlament Europejski będzie wkrótce wybierał swojego przewodniczącego. Wiadomo, że Rada Europejska wyłania na zasadzie wyłącznej kompetencji przewodniczącego ze swojego grona, wyłania sama przewodniczącego bez ingerencji jakiejkolwiek innej instytucji. Europejski Parlament robi to samo w odniesieniu do przewodniczącego Parlamentu, a przewodniczącego Komisji Europejskiej proponuje Rada Europejska i tutaj ta nasza inicjatywa jest inicjatywa niejako personalna, jest bardzo ważna, ale oczywiście musi się to odbyć w pewnym konsensusie z Parlamentem Europejskim. A więc jesteśmy teraz w takim kluczowym momencie. Jestem dobrej myśli, ale na pewno będą to bardzo trudne rozmowy.
Panie premierze, a jak było na spotkaniu grupy V4? Bo teraz premier Babisz mówił, że było spotkanie koordynacyjne, takie jak zwykle tradycyjne.
Tak, mamy właściwie codziennie, można powiedzieć, spotkania koordynacyjne grupy V4. Wczoraj też mieliśmy kilka spotkań bilateralnych, rozmowy telefoniczne, konferencje odbywają się praktycznie bez przerwy i one mają służyć jednemu celowi, temu, żeby wypracować dobry kompromis. Polska chce, żeby kompromis był dobry, żeby uwzględniana była perspektywa Polski, perspektywa krajów wyszehradzkich i Europy Centralnej. I cieszę się bardzo, że tak się dzieje coraz bardziej, ale na pewno jeszcze przed nami długa droga, żeby uzgodnić ostateczne personalia.